Jak trener może oceniać poziom dzisiejszych spotkań?
To znaczy, tak jak tutaj organizatorzy y, twierdzili od początku, najważniejsza jest jakby zabawa i, i tam nie chciałbym oceniać, no fajnie, że mogą grać w piłkę, strzelać bramki, to najważniejsze.
No po dzisiejszym tym ostatnim spotkaniu powinien pan być dumny ze swoich podopiecznych.
No jak najbardziej jestem, no nie mogę, nie, trudno jakby nie ukrywać, no, no oczywiście, że jestem, zresztą zawsze jestem, no.
A w ogóle jak idzie im w całym, całym turnieju?
Znaczy, no jak na razie bardzo dobrze, będą grali e, tak jakby mecz finałowy a, i zobaczymy na koniec. Ale jeżeli zagrają tak jak, tak jak e, zagrają, tak jak do tej pory, na pewno, na pewno poradzą sobie.
Trener też zaprasza na pizzę? Od ilu lat ten skład już gra?
No, półtora roku trenują już.
To jak na półtora roku mają wysoki poziom w stosunku do, do kolegów.
No, to cieszą mnie takie opinie, no cóż mogę powiedzieć.
Jako ja obserwator, a mało znam się na sporcie, więc <laughs> mogę panu powiedzieć, że byłam dumna z chłopaków.
Ja też jestem.
Jak wam się grało dzisiaj?
Dobrze.
Dobrze.
Tak.
Ile lat już gracie w tym składzie?
E, półtora.
Dwa. Półtora.
Półtora.
Półtora. Ja prawie dwa.
Ja prawie dwa. Ja prawie dwa, bo jeszcze na inne treningi chodziłam.
Ja też.
Mniej więcej czy widać.
E, tak, zasłaniacie.
No dobrze. I kto uważacie, kto był najlepszym spośród was dzisiaj?
Żelazo.
Żelazo.
Żelazo. Żelazo.
No może.
dwanaście goli strzelił.
Trzynaście. Pan się pomylił.
Trzynaście.
trzynaście goli?
He?
Jak to zrobiłeś?
No, nie wiem.
Dzięki Kornelowi.
Decyzją. I, Pit- i Piotrkowi.
I mnie.
Ważna jest współpraca w takim meczu?
Tak, bardzo.
Tak. Tak. Tak.
Czyli każdy zawodnik tutaj się liczy, tak?
Tak.
Tak.
Będziecie grać dalej w piłkę nożną?
Tak.
A w przyszłości?
Tak.
Macie swoich idoli?
Tak. Tak.
A któż to to jest?
Ronaldo!
Kogo nie zapytam, wszyscy Ronaldo.
Neymar i Bale! I Messi. I Messi, Casillas.
A dlaczego, co ma w sobie ten Ronaldo oprócz tej pięknej fryzury?
Makarazę. Bo dobrze gra.
Neymar.
Y, ma, ma swój zwód.
I ciężko pracuję na treningach.
Trenujecie takie zwody jak wasz Ronaldo?
Tak. Tak. Tak.
I jak wychodzi?
Dobrze. Wesołych świąt!
Jak nazywasz się?
Mecz eliminacyjny.
Kuba Sokołowski.
A Kuba ile lat już gra w piłkę nożną?
A jeszcze mobilizacja w barwach Akademii dwa tysiące dwanaście.
Ile grasz w piłkę nożną?
Chyba
No, dwa lata, trzy?
dwa.
Dwa lata grasz, tak? Podoba ci się ten sport?
Tak.
Co byś chciał w przyszłości być piłkarzem?
Tak.
A twój ulubiony piłkarz to?
Ronaldo.
Ronaldo. A dlaczego lubisz jego? Za co?
Bo on, bo on dobrze strzela i ma do, fajne triki.
A który trik najbardziej ci się podoba? Który umiesz jego naśladować? Umiesz coś naśladować? Co to jest?
No te wyniki, prawdę mówiąc, dzisiaj nie są najważniejsze, drodzy Państwo.
No, skip A,
Takiej oficjalnej klasyfikacji końcowej tak naprawdę nie będzie.
skip C i to to.
A ten ostatni mecz to był trudny mecz czy, czy łatwy?
Zdobywamy te gole, cieszymy się z nich.
Łatwy.
No ale to wszystko schodzi na drugi plan.
Tak? Przeciwnicy nie byli mocni?
Nie.
Ważna jest dobra zabawa.
Ile strzeliłeś w tym meczu goli?
No i tego życzymy przede wszystkim młodym piłkarzom.
Dwa. Nie.
Dwa?
Pięć.
Wszystkie gole były twoje? Jesteś dumny?
Tak.
A kogo chciałbyś pozdrowić?
Mm, moją babcię.
I nie ma gola! Pięknie gol.
Mariusz Taraszkiewicz, Salos Suwałki.
Co pan Mariusz robi dzisiaj?
Dzisiaj e, oprócz turnieju, który tutaj się odbywa dla dzieci, e, również odbył się turniej dla dorosłych, organizowany o Puchar Prezydenta, organizowany przez Wojtka Kowalewskiego. Biorą w nim udział e, drużyny e, z firm e, suwalskich, no i dostaliśmy też również poproszenie o to, żebyśmy wystąpili w tym turnieju.
Kiedyś pan grał w piłkę nożną?
Jeszcze raz?
Kiedyś pan grał w piłkę nożną?
Kiedyś tak, zaczynałem w Salosie Suwałki, jestem wychowankiem, później e, Polonia Raczki, Gieret Giby, no ale jednak przewyższyło o, to, że bardziej chcę dzieciom pokazać, jak się gra i wróciłem do trenowania w Salosie.
Ile lat pan już trenuje?
E, dzieci, no tak naprawdę do kończenia osiemnastego roku życia, więc już osiem, dziesięć, więc może nie widać, ale e, no, ale jednak e, swo, swoją wiedzę chcę przekazywać dalej. No, muszę przyznać, że dzieciaczki naprawdę bardzo fajnie się prezentują. Im więcej takich turniejów, tym lepiej dla przyszłości suwalskiej i w ogóle całej piłki nożnej.
Dzisiejsze spotkanie, kto uczestniczy w takim spotkaniu? Jakie grupy, skąd?
Czy dzisiaj gościmy zespoły z naszego regionu, przede wszystkim Suwałk, Akademia Wigry, Akademia dwa tysiące dwanaście. Mamy gości z Ełku, Rona Ełk, mamy gości z Grajewa, Warmia Grajewo, Falcon Sokółka, Czarni Olecko. W turnieju uczestniczy osiem drużyn. Myślę, że dla większości dzieci, dzieciaków uczestniczących w tym turnieju, czyli ośmiolatków, jest to pierwszy tego typu turniej, pierwsza możliwość i kontakt z tak żywiołowo reagującą publicznością. Myślę, że ogólnie sama rywalizacja dostarcza im wielu emocji, pozytywnych emocji, to co widać na boisku, czego myślę, wszyscy się cieszą, tak?
Jak ocenia pan poziom tych młodych zawodników?
Czy to jest jeszcze zbyt wcześnie, żeby oceniać jakikolwiek poziom sportowy? Przede wszystkim najważniejsze jest to, że e, dzieciaki są bardzo zaangażowane, grają z wielką pasją. Naszym, naszym celem jest właśnie rozwijanie tych pasji, stwarzanie, stwarzanie warunków do rozwoju tych pasji i taki turniej jest właśnie jedną z takich możliwości, gdzie Dzieci mogą między sobą grać, rywalizować, cieszyć się z każdej strzelonej bramki i o to przede wszystkim chodzi. Chodzi o tą, o zbudowanie tej radości z gry w piłkę i myślę, że dużo tej radości dzisiaj widzimy. Oczywiście są i wygrani, są i ci, którzy do bramki nie udaje się zbyt często trafiać, ale chodzi przede wszystkim o, o postawę, o zaangażowanie, o budowanie tej pasji wśród najmłodszych.
Prowadząc pan tak akademię, ma kontakt z dziećmi z różnym poziomem, z różną pasją. Czy są jakieś takie perełki, które mogą wypłynąć, tak jak pan pan, y, pan Lewandowski?
Czy oczywiście są dzieci o, o różnych możliwościach, różnym potencjale. Dla nas jako, jako osób, które prowadzą Akademię dwa tysiące dwanaście, te obserwacje są też bogatym doświadczeniem, bo e, niejednokrotnie my sami się e, z tym spotykamy, że w pewnym momencie wydaje nam się, że któreś z dzieci wyróżnia się w danym, w danym elemencie, ale później okazuje się, że, że to się bardzo dynamicznie zmienia. Za moment któreś inne dziecko pokazuje nam coś, czego myśmy wcześniej nie zauważali, czyli cały czas uczy się i się rozwija. To jest bardzo płynny proces, bardzo długi proces i na tym etapie jak, wystawianie jakichkolwiek ocen to, to jest moim zdaniem nie, niekorzystne, przede wszystkim bardzo, bardzo złudne, bo tutaj nie możemy określić jeszcze sportowego poziomu. Przede wszystkim na tym etapie dzieci budują indywidualne zainteresowanie, indywidualne umiejętności i, i to jest najważniejsze. Dopiero w kolejnej fazie, w momencie, gdy będą one miały po czternaście, piętnaście, szesnaście lat, będzie można mówić o, o budowaniu e, formy gry zespołowej, jak również oczekiwaniu w związku z tym wyników sportowych. Właśnie.
Jak podoba się wam turniej?
Proszę?
Jak podoba się wam turniej?
Bardzo.
Zawsze byście uczestniczyli, gdyby był taki organizowany?
Tak. Tak.
Tak?
Tak.
A jak możecie ocenić dzisiejsze rozgrywki?
Yy, dwa mecze wygraliśmy, jeden przegraliśmy. Mamy drugie miejsce w tabeli.
Ale nawet dobrze.
Dobrze.
Bo to nie chodzi o grę, tylko żeby dobrze się bawić.
A trener nastawia pizzę. Tak.
Ale to się wytnie.
Za to, że wygraliśmy.
No bo to prawda.
Generalnie cała impreza e, jest imprezą ogólnie kierowaną do, do najmłodszych, do, do dzieci, do rodziców. Jest imprezą, myślę, prospołeczną. Oferta naszej, naszej imprezy jest dosyć, dosyć szeroka. Wiodącym elementem jest piłka nożna, ale też mamy pokazy taekwondo, piłkarskie przedszkole, kącik artystyczny, kącik młodego technika. Dużo też się dzieje na zewnątrz, na, na Orliku jest rozgrywany turniej zespołów amatorskich, e, które reprezentują lokalne firmy, więc e, no, dużo się dzieje dzisiaj na, na obiektach zespołu e, szkół numer trzy w Suwałkach. Przede wszystkim cieszy nas ta frekwencja, że udało nam się zainteresować naszą ofertą najmłodszych, e, ich rodziców, ich znajomych, ich, e, ich kolegów i, i przyjaciół. Chodzi głównie o to, żeby zaproponować właśnie dzieciom aktywną formę spędzania wolnego czasu i myślę, że ten cel zrealizowaliśmy.